Rzeczą, która często zaskakuje wspólników spółki jawnej, jest funkcjonowanie w tej spółce tzw. udziałów kapitałowych. Najczęściej wspólnicy dowiadują się o istnieniu udziałów kapitałowych w momencie, w którym jeden ze wspólników zamierza wyegzekwować przysługujące mu prawa, które są związane właśnie z udziałem kapitałowym. Może tutaj chodzić na przykład o wysokość wypłaty w przypadku wystąpienia danego wspólnika ze spółki jawnej. Czym są udziały kapitałowe w spółce jawnej? Czym różnią się od udziałów w spółce z ograniczoną odpowiedzialnością? Co powinieneś wiedzieć na ich temat? Nazywam się Wojciech Rudzki, jestem prawnikiem, jestem aplikantem adwokackim, jestem także autorem bloga pod adresem spolkajawna.pl. Jeżeli nie miałeś jeszcze okazji odwiedzić mojego bloga, zrób to teraz. Znajdziesz tam mnóstwo przydatnych informacji na temat spółki jawnej. Udział kapitałowy w spółce jawnej to pewna wartość rozrachunkowa, odpowiadająca moim zdaniem wartości wkładu wniesionego rzeczywiście do tej spółki przez danego wspólnika. Wartość ta odpowiada wycenie wkładu dokonanej przez wspólników w chwili jego wnoszenia, najczęściej w chwili zawierania umowy spółki. Kwestii tej nie poddaje się kontroli sądu rejestrowego czy ocenie biegłego. Kwestię tą omawiałem w jednym z poprzednich materiałów wideo, który dotyczył wkładów niepieniężnych do spółki jawnej. Wartość udziału kapitałowego w spółce jawnej jest z kolei elementem uwzględnianym przy ustalaniu rozmiaru praw przysługujących wspólnikowi w stosunku do spółki, a pośrednio w stosunku do pozostałych wspólników. W związku z tym istnieje zasadnicza różnica pomiędzy udziałem kapitałowym w spółce jawnej a udziałami w kapitale zakładowym spółki z ograniczoną odpowiedzialnością. W przypadku spółki z ograniczoną odpowiedzialnością udział w kapitale zakładowym stanowi podstawowy element władzy w spółce. Jest tak zwaną wiązką praw i obowiązków przysługujących wspólnikowi. Jest także jednostką uczestnictwa w spółce, która może być także przedmiotem obrotu, na przykład umowy sprzedaży udziałów. Udział kapitałowy w spółce jawnej jest z kolei tylko pewną wartością, pewną kwotą służącą do ustalenia niewielkiej, ale istotnej części praw przysługujących wspólnikowi. Ten udział nie może być także przedmiotem obrotu. Wartość ta, kwota ta jest konsekwencją uczestnictwa wspólnika w spółce jawnej. Do czego służy w takim razie udział kapitałowy w spółce jawnej? Przy wymiarze jakich praw jest on uwzględniany? Istnieją trzy sytuacje, w których wartość udziału kapitałowego ma znaczenie.
Pierwszą sytuacją jest pobieranie odsetek od udziału kapitałowego. Jest to jedna z form, oprócz tradycyjnego podziału zysku, jedna z form pobierania pieniędzy ze spółki jawnej przez jej wspólników. Drugą z sytuacji jest wypłata na rzecz wspólnika albo spadkobiercy wspólnika środków w przypadku wystąpienia wspólnika ze spółki jawnej, na przykład w przypadku wypowiedzenia umowy przez jednego ze wspólników albo śmierci jednego ze wspólników. Trzecią z sytuacji, w których jest uwzględniana wysokość udziału kapitałowego w spółce jawnej, jest podział majątku w przypadku likwidacji spółki jawnej pomiędzy jej wspólników. Na koniec chciałbym uprzedzić Cię o jednej rzeczy. Pojęcie udziału kapitałowego w spółce jawnej jest mocno sporne i w nauce, i w praktyce prawa spółek handlowych. W szczególności uważa się czasem, że udział kapitałowy może mieć wartość inną niż odpowiadającą wartości wkładów wniesionych przez wspólnika do spółki. A takie stanowisko ja przedstawiłem na początku tego materiału wideo. Temat ten postaram się pogłębić w przyszłości w ramach innego, bardziej rozbudowanego materiału, który znajdziesz na moim blogu. Co powinieneś zapamiętać po obejrzeniu tego materiału wideo? Udział kapitałowy w spółce jawnej to pewna jednostka rozrachunkowa, pewna wartość służąca określaniu zakresu niektórych praw przysługujących wspólnikowi. Odsetek od wkładu kapitałowego, należnego mu udziału w majątku spółki jawnej w przypadku wystąpienia ze spółki, np. na skutek wypowiedzenia umowy, a także w przypadku likwidacji spółki jawnej i związanej z tym kwestii podziału majątku tej spółki. W mojej ocenie wartość udziału kapitałowego odpowiada wartości udziału wniesionego do spółki przez wspólnika, ale w tym zakresie zdarzają się też inne stanowiska. I co istotne także, udział kapitałowy w spółce jawnej jest czym innym niż udział w kapitale spółki z ograniczoną odpowiedzialnością. W szczególności ten udział nie jest przedmiotem obrotu prawnego, nie może być nikomu sprzedany. Na koniec chciałbym podziękować Ci za obejrzenie tego materiału wideo. Mam nadzieję, że informacje, które uzyskałeś w trakcie go oglądania, okażą się dla Ciebie przydatne. Nazywam się Wojciech Rudzki, jestem autorem bloga pod adresem spolkajawna.pl.